Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmiku o portrecie tarotowym. Dzisiaj widzicie mnie w innej scenerii, w innym miejscu nagrywam. To znaczy w tym samym miejscu, w moim mieszkaniu, tylko w innym pomieszczeniu, w innej części domu. Myślę, że taka forma może być dla Was atrakcyjniejsza, dla mnie na pewno, ponieważ siedzę sobie wygodnie w fotelu, a Wy oglądacie to, co nagrywam. W każdym razie chciałam dzisiaj Wam powiedzieć o portrecie tarotowym dwóch osób, które są urodzone, czy urodziły się w tym samym dniu, w tym samym miesiącu i w tym samym roku. W jednym z filmów o portretach tarotowych, to było chyba przy okazji zamiany dzieci w szpitalu, opowiadałam Wam, czy wspominałam Wam, że osoby urodzone w tym samym dniu mają oczywiście ten sam portret tarotowy, ale te karty i ten portret zupełnie inaczej się u nich zrealizuje. Ich życie będzie wyglądało inaczej. I żeby nie być gołosłowną, weszłam sobie w Wikipedię do internetu i znalazłam dwie osoby, które no właśnie mają tą samą datę urodzenia, tylko są innej płci, to jest kobieta i mężczyzna. Urodzili się no, w tym samym dniu i w tym samym roku, miesiącu, oczywiście w innej części świata, ale jak ich życie się realizowało, o kim mówię? Mówię o pisarzu Kenie Follecie i o sportsmence bułgarskiej, której na pewno nikt nie zna, bo ja też jej nie znam, to znaczy wcześniej jej nie znałam. Pani nazywa się Krasimira Bogdanova. Ta pani nie żyje. Była sportsmenką bułgarską, która w latach 70. brała udział w olimpiadach na świecie i była siatkarką. I zobaczcie, dwoje ludzi z tą samą datą urodzenia, tylko mających za sobą zupełnie inną kulturę, w której się wychowali, ten sam czas linearny, tak? Ale inne kraje, inne rodziny, inna no kultura, tradycja. Jak te portrety w ogóle się będą realizowały w rzeczywistości. Ja nie będę Wam opowiadać szczegółowo o tych portretach i omawiać szczegółowo, jednak chciałabym najważniejsze kwestie tutaj ująć. To znaczy Kena Folleta znają prawie wszyscy, jeżeli nie znacie, to Możecie sobie przeczytać o nim w Wikipedii, jakie napisał książki. No, najbardziej znaną to, słuchajcie, jest ostatnio Filary Ziemi, nie wiem, Trzeci Bliźniak. Ken Follett napisał również powieść Igła, ona została zekranizowana. Natomiast Krasimira Bogdanowa zapewne jest znana tylko bułgarskim entuzjastom sportu i tak naprawdę w internecie niewiele jest do znalezienia o jej życiu. Pomimo tego, że ja szukałam również informacji w cyrylicy, ponieważ ja posługuję się również językiem rosyjskim i szukałam w cyrylicy w Wikipedii i w Google informacji o niej, ale niewiele jest, przynajmniej o życiu prywatnym. Nie wiem, czy ona miała dzieci, bo wyszła za mąż, to wiem na pewno. Natomiast czy miała dzieci, jak się realizowała po zakończeniu kariery zawodowej, tego nie wiem. Ale powiedzmy sobie o najważniejszych punktach z tego portretu tarotowego. Jeszcze nie powiedziałam Wam, jaka to jest data. To jest 5 czerwiec 1949 rok. Tych dwoje urodziło się pod tą datą urodzenia. I tak, czego byśmy się spodziewali po osobie, która pisze książki, po pisarzu? Żeby miał w portrecie jakieś karty mówiące o natchnieniu, o twórczości, o wyobraźni. Takie bardziej, nazwijmy to, humanistyczne karty. Czy w tym portrecie coś takiego jest? Teraz odnoszę się do Kena Folleta. No, na talentach w tym portrecie tarotowym jest księżyc. W świadomości jest mag. Co jeszcze tutaj mamy? Leitmotiv jest kapłanka. Kapłanka też wymyśla różne historie. Siedzi, słuchajcie, w odosobnieniu i na przykład pisze na maszynie albo pisze na komputerze. Ma za sobą te dokumenty, te tajne księgi, tak, które są na kartach, które na karcie tarota zazwyczaj jest narysowana ta księga na kolanach kapłanki. Czyli jest to no, stwierdzenie czy sugestia, że no, Ken Follett miał takie predyspozycje na leitmotivie, tak? Czyli będzie to ciągle powtarzane, nie będzie zakończone, ta praca będzie ciągle trwała. Radzenie sobie ze stresem, tutaj jest karta sprawiedliwości. Ja Wam przy okazji, nie pamiętam jakiego filmu, ale mówiłam, że sprawiedliwość musi się wypowiedzieć, musi wypowiedzieć, wyartykułować swoje myśli w postaci słów, aby z gardła wypłynęły słowa.
Aby one zawisły w powietrzu i trafiły do odbiorców. Taka jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość bardzo rzadko trzyma coś dla siebie. Ona musi to wszystko no, na zewnątrz siebie, to znaczy na zewnątrz wyrzucić, tak? Tam język musi się mielić. No i maksymalne możliwości do wykorzystania, czy maksymalne możliwości, jakie ma ta dana osoba, czy ten dany portret tarotowy, żeby zdobyć również maksymalny, czy wykorzystać swój maksymalny potencjał, no to tu jest karta świata. No Ken Follett, jakby nie było, jest znany na całym świecie, prawda? Jako pisarz. Jego wydawnictwo, czy różne wydawnictwa, z którymi on współpracuje, wydają jego książki na całym świecie. No i nazwisko Ken Follett jest rozpoznawalne. Odbija się głośnym echem w świecie, tak? Czyli mamy tutaj te kilka kart. No i dobrze, i jeszcze co można by podpiąć tak pośrednio pod twórczość literacką, to jest karta wieży, bo najsilniej działa z podświadomości na właściciela tego portretu karta wieży. Czyli możemy się spodziewać, że na przykład Ken Follett będzie czerpał inspirację albo zawiązywał fabułę w swoich książkach, kiedy będą sytuacje kryzysowe, albo wymyślał sytuacje kryzysowe. I jakby nie było, tak jest, prawda? Poczytajcie sobie książkę Trzeci Bliźniak, poczytajcie sobie książkę Igła, albo obejrzyjcie film. To zawsze jest jakaś sytuacja kryzysowa, czy krytyczny punkt w życiu bohatera, od którego zaczyna się książka, albo w który ładuje się bohater, to znaczy autor Ken Follett popycha bohatera, żeby fabuła była ciekawa, prawda? Tak więc tak to wygląda. Ale dobrze, jak zrealizował się ten portret u sportsmenki, słuchajcie, u Krasimiry Bogdanovej. Ona była siatkarką, czyli musimy tutaj w tym portrecie poszukiwać kart mówiących o wysiłku fizycznym, o pasji, tak? Chęci do ruszania się. No więc w świadomości jest rydwan w tej karcie, w tym portrecie tarotowym. Co robi bardzo dobrze bez udziału świadomości właściciel tego portretu? Również jest karta rydwanu.
Co może przeszkodzić albo co jest trudnością, to jest karta mocy, więc jeżeli nie wiem nic o Krasimirze Bogdanowej, ale mogło się zdarzyć też tak, że Krasimira Bogdanowa przetrenowywała się i ten rydwan chciał być najlepszy, chciał być ciągle na szczycie i zdobywać jak najwięcej punktów, oklasków i być zauważonym, ale karta mocy na negatywie, na trudnościach może mówić o tym, że po prostu ciało nie wytrzymywało tej presji i mogło protestować przez kontuzję, tak? Że Krasimira Bogdanowa nie słuchała swojego ciała, albo nie wiem, jak to, słuchajcie, wyglądało w latach 70., 60. w Bułgarii, czy wyglądało podobnie w NRD, kiedy sportsmeni otrzymywali doping, ale ta moc negatywu również może mówić o tym, albo przynajmniej sugerować. Ja nie chcę tutaj, słuchajcie, tworzyć żadnych teorii spiskowych, ale ewentualnie, jeżeli takie coś miało miejsce wtedy w Bułgarii, w kraju socjalistycznym jakby nie było, to ta moc może o tym mówić. Dobrze, ale słuchajcie, to nie tylko są te karty sprawności fizycznej. Sportowiec musi również umieć myśleć, to znaczy przewidywać kroki przeciwnej drużyny czy przeciwnika i no, też jakby nie było mieć taki trochę szósty zmysł. Czyli ta kapłanka też pomogła. Ta sama kapłanka, która u Kena Folleta kazała mu ciągle wymyślać nowe historie, pisać, tak? Trzymać tą księgę na kolanach, czy maszynę do pisania, może potem komputer. Tak, ta kapłanka z portretu, z pozycji leitmotivu oraz tu gdzieś jeszcze była kapłanka, ale to w planie duszy. Aha, w misji, tak, w misji życiowej, jak wykonać misję, kazała Krasimirze Bogdanowej, czy ułatwiała jej przewidzenie kroków przeciwnika, albo byciu niewidocznym, słuchajcie, na boisku, albo posiadaniu takich cech, gdzie znienacka ona mogła wyskoczyć, nie wiem, i odbić piłkę, zaserwować piłkę. Taka cicha woda, która brzegi rwie, bo rydwan ma ogromną siłę, tak? A kapłanka jest niewidoczna. Albo nie daje znać, czy nie daje znać po sobie, w jaki sposób postąpi za chwilę, jaki będzie jej następny krok. Więc ona mogła zaskakiwać przeciwnika czy drużynę przeciwną. Niestety nic nie wiem o Bogdanowej, a szukałam jakichś innych osób z tą samą datą urodzenia, tylko też była jedna osoba znana, a druga osoba na przykład nieznana, tak? I tak po omacku krążyłabym tak czy siak, więc tutaj też trochę po omacku krążę tak czy siak w kontekście Krasimiry Bogdanowej, ale mam wrażenie, że idę w dobrym kierunku. I zobaczcie, powiedziałam Wam o kilku kartach z tego samego portretu tarotowego. Identyczny portret tarotowy, bo jest ta sama data urodzenia, ale zobaczcie, jak te dwie różne osoby różnie zrealizowały swój portret tarotowy. Jedna, która postawiła na rozwój ciała i sport, i Ken Follett, który kojarzy się z pisarzem siedzącym za biurkiem, nie wiem, czy krążącym po ogrodzie, czy szukającym inspiracji wśród przypadkowych spotkań, nie wiem, zasłyszanych rozmów albo opowieści, powiedzmy, w środkach komunikacji publicznej. I to są dwie różne osoby, które mają ten sam portret tarotowy, mają te same karty w portrecie tarotowym, jednak ich życie wyglądało inaczej, no i płcie mają inne, jakby nie było, bo to też jest istotne w kontekście portretu tarotowego. Płeć jest istotna, inaczej się karty będą realizowały u kobiety, a inaczej u mężczyzny. No ale dwa różne zawody, dwa różne kierunki świata w Europie, jakby nie było, na tym samym kontynencie, ale życie wygląda zupełnie inaczej. I słuchajcie, Krasimira Bogdanowa miała przecież tą samą kartę świata na pozycji maksymalnych możliwości do osiągnięcia, gdy wykorzysta swój potencjał, ale czy ktokolwiek jeszcze teraz o niej pamięta? Ja w ogóle nie miałam pojęcia, że taka pani istnieje wcześniej, zanim nie znalazłam jej w Wikipedii i że ma jakieś osiągnięcia na koncie. Jestem ciekawa, czy Bułgaria pamięta o niej, czy Jako sportowca, który zdobył dla Bułgarii kilka medali na dwóch olimpiadach. Ja jestem naprawdę ciekawa, czy kibice pamiętają jeszcze o niej. I zobaczcie, mimo że ma kartę świata, tak? No wyjeżdżała za granicę, jakby nie było za tej żelaznej kurtyny, chociaż w Bułgarii aż nie było tak mocnej żelaznej kurtyny, ale wyjeżdżała, tak, za granicę wtedy. No to pod tym kątem ten świat się u niej zrealizował. Ale rozgłos, no niekoniecznie. Taki światowy, to bardziej Ken Follett zdobył rozgłos światowy. I zobaczcie, taka jest różnica pomiędzy tych dwojgiem. A wyobraźcie sobie, że pod tą samą datą urodzenia, 5 czerwiec 1949, nie urodzili się tylko oni. Urodziło się miliony, o ile nie miliardy innych ludzi. To zobaczcie, ile osób na świecie z tą samą datą urodzenia i z tym samym portretem tarotowym inaczej realizuje go. W inny sposób przeżywa swoje życie i sprawia, że te karty z portretu tarotowego stają się faktem na 1000 różnych sposobów. Czyli to, że ja Wam opowiadam o bohaterach portretów tarotowych w moich filmach wcześniej i prawdopodobnie w przyszłości, nie równa się temu, że Wy, którzy mnie oglądacie po drugiej stronie i macie tą samą datę urodzenia, co bohater mojej opowieści, wasze życie będzie wyglądało tak samo. Nie, bo wy możecie postawić albo życie samo was popchnąć na tą, a nie inną ścieżkę, zupełnie inną niż bohatera mojej opowieści. Rozumiecie? Chcę Wam właśnie przekazać to, dlaczego tak trudno dla bliźniaków zrobić portret tarotowy i przeanalizować go i powiedzieć, że to będzie wyglądało tak i tak ich życie. Bo wcale nie będzie tak wyglądało. Tak samo, tak? Tych dwojga. Dobrze, na tym zakończę, bo już trochę się zaplątuję w tych swoich opowieściach. Mam nadzieję, że było dobrze mnie słychać, że nie było żadnego pogłosu. Mikrofon mam przypięty dobrze, także Jeżeli uda mi się coś polepszyć w dźwięku w kolejnych filmach, to to zrobię. Natomiast jeżeli mi się nie uda, to tylko będę chyba musiała kupić nowy mikrofon, ale to też nie tak prędko, ponieważ jestem zajęta i na razie będę pracowała nad tym, co mam. Jeżeli jest pogłos, słuchajcie, bardzo bym prosiła Was też o komentarze pod tym filmem, bo mnie bardzo interesuje, jak odbieracie, tak, dźwięk w tym nowym miejscu. Jeżeli jest pogłos, to nie dlatego, że mam puste pomieszczenie, pusty ten pokój, w którym nagrywam, tylko prawdopodobnie mikrofon aż tak bardzo nie zbiera dźwięku. Chociaż to jest dobry mikrofon. Albo może za nisko go przypięłam. Spróbuję w następnym filmie przypiąć go trochę wyżej, na przykład tutaj, to może, jeżeli nie słychać mnie teraz dobrze, to może jak przypnę tutaj wyżej, to będzie mnie dobrze słychać. Dobrze, będę wdzięczna za Wasze uwagi i za Wasze komentarze, jak to po prostu wyszło, jak Wy odbieracie tą nową scenerię i przede wszystkim dźwięk. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że spędziliście ze mną parę chwil i do następnego. Na razie.